Cześć, z tej strony starszy sierżant Piotr Piotrowski, żołnierz Żelaznej Dywizji, były mistrz Polski w wadze ciężkiej w Oyama Karate, w Kyokushin Karate i zawodnik mieszanych sztuk walki z rekordem cztery dwa. Każdy dobry trening powinien się składać z rozgrzewki. Dlaczego? Ponieważ zapobiega kontuzjom, zwiększa nasze możliwości treningowe nawet o dwadzieścia procent, a także jeżeli wykonujemy prawidłowo tą rozgrzewkę przez cały rok, zwiększa naszą mobilność i zasięg. Każda rozgrzewka powinna się składać z czterech elementów. Waskularyzacja, czyli podniesienie temperatury ciała do około trzydziestu dziewięciu stopni, mobilizacja, rozciąganie dynamiczne i specyfikacja pod dany sport lub ćwiczenia główne. Zawsze ustawiamy się tak samo i przygotowujemy się do każdego ćwiczenia. Rozstaw stóp na szerokości barków, miednica w położeniu neutralnym, żeby nie było lordozy lub też kifozy kręgosłupa. Brzuch lekko spięty, klatka piersiowa, a raczej mostek skierowany do góry. Szczęka nie wysunięta do przodu, tylko cofnięta, wzrok skierowany horyzontalnie. Przechodzimy do ćwiczeń rozgrzewkowych. Pierwszym ćwiczeniem będzie tak zwany perfect stretch. Polega on na tym, że podnosimy kolanko do góry, następnie wyobrażamy sobie, że jest przeszkoda i przechodzimy przez tą przeszkodę przez sekundę, utrzymując w ten sposób stopę. Kładziemy na ziemi, ręce na linii ze stopą, kolanko do przodu i na bok. Następnie skręcamy rękę, wracamy, rozciągamy tył i przechodzimy do przodu. Takich powinniśmy wykonać sześć ćwiczeń na jedną nogę i na drugą. Drugie ćwiczenie globalne, zmodyfikowana jaskółka. Podnosimy znowu kolano do góry, cofamy nogę do tyłu. Błędem jest cofanie nogi i ustawianie jej w jednej linii. Musi zawsze być korytarz między lewą nogą a prawą. Następnie wyciągamy ręce, próbujemy sięgnąć jak najdalej i się cofamy. I powtarzamy ten ruch sześć razy na lewą, sześć razy na prawą. Grzaniem karku kręcimy karkiem w ten sposób, że najpierw idzie wzrok, a później ruch. Następne ćwiczenie. Stajemy na szerokości swoich barków, stopy pod kątem trzydziestu pięciu stopni.
Robimy tak zwany hip hinge, czyli biodra do tyłu. Robimy pełny przysiad. Łapiemy się za stopy i skręcamy ręce za siebie, trzymając kciuk do góry. Robimy dziesięć razy na jedną stronę i dziesięć razy na drugą. Kolejne ćwiczenie już będzie bardziej dynamiczne. Kolana uniesione do góry z synchroniczną pracą rąk. Wygląda to w ten sposób. Robimy tak w miejscu przez około piętnaście sekund lub dwadzieścia metrów do przodu. Kolejne dynamiczne ćwiczenie. Będzie to bieg w miejscu lub do przodu, tak samo dwadzieścia metrów z piętami uderzającymi o pośladki. Do tej pory zajmowaliśmy się ruchem w przód, ruchem w tył. Trzeba też się zająć ruchem w bok. Stajemy w pozycji trochę, trochę szerszej niż szerokość barków. Robimy tak zwany hip hinge, czyli cofamy bioderka do tyłu. Nogą, którą inicjuje ruch w prawo, jest noga lewa. Nogą, która inicjuje ruch w lewo, jest noga prawa. Ćwiczenie wygląda tak. Kolejne ćwiczenie nazywa się ono latająca wrona. Kładziemy się na brzuchu. Ważne, żeby nie odginać głowy do góry. Ręce i ciało w kształcie litery Y. Mamy pośladki, po czym podnosimy ręce do góry, lecimy, tu spinamy łopatki i wracamy do pozycji wyjściowej. Ważne jest spięcie łopatek tak, żeby przynajmniej złapał tam, złapały one długopis. Pozostał nam jeszcze core. Ważnym elementem tego ćwiczenia jest to, żeby nie można było włożyć ręki pod odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Następnie nabieramy powietrze i podnosimy kolana do góry. Hop, hop. Kolejne ćwiczenie, które zaktywuje pozostałe segmenty ciała, będzie tak zwany chód niedźwiedzia. Stajemy na czworaka, ręce na szerokości barków, wkręcone w podłogę. Nie błędem jest pogłębianie lordozy, a także robienie kociego grzbietu. Kręgosłup musi być wyprostowany, core napięty. Podnosimy pięć centymetrów kolanka nad podłogę i idziemy.
Jeżeli te ćwiczenia Was nie rozgrzały i nie pojawił się pot na czole, możemy dogrzać się jednominutowym ćwiczeniem, za pomocą którego podniesiemy jeszcze wyżej temperaturę ciała. Może być to skakanka, bieżnia, rowerek. Ćwiczenie polega na tym, że na sześćdziesiąt procent maksymalnego swojego tętna przez minutę wykonujemy ruch w zależności od tego, jaki mamy sprzęt.